No elo, elo, chce ze mną coś pograć? Nie w to oczywiście. To jest gówno. Grałem w to, ale gówno. Tak, nagrywam to o godzinie jed- szesnastej trzy. jedenastego października. <laughs> Ja pierdolę. jedenastego października, tak, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie umiem tego, nie wiem, nie chce mi się nic, nie wiem, nie wiem, nie wiem. dziesiątego co? Dobra, y, co, czekaj, stop, stop, stop. Y, jedenastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Y, na przykład pograć ze mną w co? Hmm. No nie wiem, no piszcie komentarz, no bo ja nie wiem, tak żartuję, nie wiem, tak mi się, tak mi się dziwnie czuję, że chory jestem, nie byłem w szkole, ale zaje- zajebiście, nie byłem w szkole, ha, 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 zajebiście. Y, Dobra, y, mój nick dziewięć siedem G trzy w Roblox, no chyba że w, w coś innego, to dawajcie propozycje. Proszę bardzo.